Hello, hi everyone.
Hello, hi, witam w mojej łazience i słuchajcie, <laughs> dzisiaj będziemy robili mój codzienny makijaż.
Woo! Brawo! Oliwia! O. Woo!
Dużo ludzi na to czekało, przynajmniej tak pisali.
Woo! Dobra.
<laughs> Stop. Pisaliście, że czekacie na to. Ja taki filmik już nagrałam, ale nie podobało mi się światło i obsługa cameramana. <laughs>
O ty.
Więc, więc nagrywamy to jeszcze raz. <laughs> Cicho. I po prostu pokażę wam, jak maluję się na co dzień. I tak, myślę, że możemy zaczynać. Zaczynamy od bazy. Co do bazy, to ja lubię naprawdę przeróżności. Teraz aktualnie mam Magic Cream z Charlotte Tilbury. On jest bardzo fajny, ten kremik jest taki dosyć tłuściutki i fajnie trzyma nawilżoną buźkę. Ogólnie moją najukochańszą bazą do tej pory Bobbi Brown, ta witaminowa, jakby i zapach, i konsystencja, i wszystko no top of the top, ale jest dosyć droga, także ta też jest fajna, ale ta też jest droga, a z takich tańszych zamienników to bym Wam poleciła na przykład kremik z Mia Cosmetics. Oni mają tam taką maskę nawilżającą pięć w jednym. Artur, weź, ja bym tego nie zostawił, dziwaku. Nie używałam, tylko to już jest u mnie na wykończeniu tego yy, kremiku. To też bardzo fajne. Także zaczynamy, słuchajcie, od bazy. Ja sobie czasami tu będę zerkać, bo mam tutaj lustereczko. Ja ogólnie muszę mieć mega mocno nawilżoną tą buzię na makijaż, pod makijaż, bo nie lubię takiej suchości na twarzy. W ogóle z moją cerą naprawdę nie mogę używać żadnych ciężkich podkładów, bo wyglądam jak w takiej suchej masce. Serio, nieważne jak nałożę mm, jakiś nawet zajebisty balsam, jakiś zajebisty krem nawilżający pod spód, to i tak wyglądam jak w suchej masce. Mm, dlatego ja dużo bardziej wolę takie naturalne makijaże. No i od razu mówię, że tutaj będą produkty też używane takie, e, jeśli chodzi o podkład, dosyć lżejszym po prostu kryciem. Dzisiaj sobie dam pod oczy tego kremiku, ten kremik z Bobbiego Browna i on jest super. Niestety on jest strasznie drogi, ja sobie go czasami używam pod makijaż, czasami po prostu na noc. Już mi jest na wykończeniu, ale miałam naprawdę go, kurde, z, nie wiem, z rok, może z niecały rok. Naprawdę jest, może malutki, to bardzo wydajny. No i super mi się sprawdził, jeśli chodzi o nawilżenie. Buź, dobra, buźkę mamy super nawilżoną. Przechodzimy do kolejnej rzeczy, czyli e, brwi. To w ogóle myślę, że ludzie dzielą się na dwie grupy. Ci, co robią brwi przed podkładem i ci, co robią brwi po podkładzie. Ja jestem dosłownie dwiema grupami naraz, bo jak mi wyjdzie, tak zrobię. Aczkolwiek na pewno przed podkładem jest bezpieczniej, jeśli zaczesujecie sobie potem brwi żelem, to może się faktycznie zrobić w tym miejscu ciastko. Dobra, zaczynamy od brwi. Do brwi używam dwóch rzeczy, a mianowicie jest to kredka z Benefitu. Ja mam kolor numer trzy chyba, z tego co mi się wydaje. No ja je uwielbiam, serio, zawsze... Czekajcie, jak to wyostrzyć? O, tak chyba robiły te Sorki zawsze.
Three days later.
To jest ta z cienką końcóweczką. Brwi ostatnio bardzo rzadko wyczesuję. Jeśli już, to nadal końcówki tak sobie przy, przygłaskuję dużo wężej, że tak powiem. <laughs> Ale ogólnie staram się malować je jak najcieniej, tak się najlepiej czuję. Zaczynam od początku i zaznaczam je troszeczkę mocniej na początku. Idę linią wzdłuż brwi. No i potem sobie tak palcem to blenduję, żeby wyszedł taki naturalny efekt. Sorry, że nie wydepilowałam brwi, ale słuchajcie, zapuszczam teraz, więc jeszcze muszę, musi być chwilę tutaj troszeczkę gąszczy pod brwiami, bo obcinałam końcówki jakieś pół roku temu i teraz chcę je z powrotem zapuścić. W sensie podobały mi się, jak były wyżej, ale jednak bez makijażu się irytowałam na to, że mam pół brwi. Brew na razie wygląda tak, jak ja jeszcze przejadę zaraz żelem, to na pewno trochę tego produktu zejdzie i wtedy pouzupełniam go jeszcze linerem, którego też zawsze używam. Polecę z drugą brewką szybko. Dobra, teraz przechodzimy do żelu do brwi. W ogóle, która jest godzina, bo ja muszę się wyrobić. Okej, mamy jeszcze jakieś piętnaście minut na cały makijaż. Jeśli chodzi o żel do brwi, też używam tego z Benefitu, to jest ten przezroczysty, transparentny. Czesuję je też jak najmniej do góry, bardziej po prostu, żeby je utrwalić. I tylko same końcówki staram się podnieść do góry. Tak wyglądają brwi po żelu i postaram się jeszcze trochę je teraz pouzupełniać e, linerem. Jeśli chodzi o liner, to ja używam tego z N Y Xa Lift and Snatch Ash Brown Color. Ja mega go lubię za końcówkę, fajnie się trzyma i sobie tylko dorabiam nim pojedyncze włoski i robię też kreski, ale do tego przejdziemy później, a ja teraz kończę brwi. Jeszcze nie mam e, całych końcówek brwi, więc tym sobie też je dorysowuję aktualnie.
Proszę.
Mm. Teraz to się mogę malować.
Oczywiście bez alkoholu.
Yeah. Robimy speedrun, słuchajcie, wszystko wam pokażę. W szybszym tempie. Dobra. Przede wszystkim Beauty Blender. Kocham Beauty Blender, od zawsze się maluję Beauty Blenderem i pierwsze co robimy, to go moczymy.
Się jeszcze nie zacząłeś malować.
Mam brwi skończone już. Zobaczcie, bo Artur nam przerwał. Tak się prezentują e, Dan brewki. No, myślę, że wyszło super. Ja sobie lubię wydłużać, żeby były właśnie smukłe, ale nie za smukłe. Myślę, że jest sztos. I nakładamy nasz Flawless Filter. Ja lubię czasami na rękę. Miejsca, gdzie potrzebuję więcej tego produktu, sobie je dokładam, ale zdecydowanie wolę na rękę, żeby to wszystko się fajnie blendowało i żeby był ten delikatny efekt. No on jest troszeczkę na mnie za jasny, bo teraz aktualnie jesteśmy na wakacjach i trochę opaliłam. I troszeczkę mnie rozjaśnia, no ale, ale jest ogólnie idealny dla mnie. Trochę mnie może przyciemnia nawet, ale ja tak lubię.
Zawsze daję trochę więcej w okolicach nosa. Tutaj dołu mam strasznie naczynkową cerę, w ogóle muszę pójść do jakiejś pani dermatolog, czy chyba do dermatologa się idzie na usuwanie naczynek. No, muszę się doinformować i pójść się zapytać, czy w ogóle jest sens i co tu zrobić, bo mam strasznie naczynkową cerę, naprawdę strasznie. Resztki produktu rozprowadzam o tak o po szyi. No i jak już mamy zaaplikowany ten Flawless Filter, to od razu ta buzia jest taka świetlista i jasna. Mega mi się podoba. Kolejną rzeczą, moi mili, słuchajcie, jest bronzer z Fenty Beauty. Ja mam go w kolorze Mocha zero trzy. Ja go uwielbiam, to już chyba moje trzecie opakowanie. Kończy mi się. Mam tylko tyle jeszcze. Ja sobie go daję albo kółeczkami rozprowadzam na ręce, albo od razu na twarz. Jak dacie na rękę, o tak o, i później odbijecie to gąbeczką, będzie ciężej Wam zrobić plamy. Wyjdzie wszystko tak smooth i ładnie. Ja sobie to po prostu wklepuję. Jeśli chodzi o nos, to ja po prostu robię jak najbliżej środka. No dobra, wyszło mi to teraz trochę pokracznie. Jeśli chodzi o oczy, to używam korektora tego z Diora, Dior Backstage i ja mam go w odcieniu dwa W. On jest dla mnie super. Na wakacje jeszcze jest chyba fajna jedynka, jeden W i muszę sobie go koniecznie też zamówić na zimę, bo naprawdę to jest mój ulubiony korektor. Dobra, jak już rozjaśniłam sobie troszeczkę moje gały, to też wlatuje ten sam bronzer. I tu już możecie to zrobić tak dosyć messy. I teraz to wszystko blenduję gąbeczką. Fajnie się powieka w bardzo naturalny sposób przyciemnia, ale nie ma tego efektu maski przez y, na przykład cienie do powiek. Ja cień do powiek tak średnio lubię, zależy jakie i zależy kiedy. A bronzer moim zdaniem jest naprawdę idealną opcją, żeby ten makijaż wyglądał tak świeżo i glowy. Kolejna rzecz, jaką robimy, to kreseczki, moi mili. I kreseczki robię tym samym linerem brązowym, co brwi. I on mi się naprawdę czasami spoko trzyma. Jak macie jakiś fajny brązowy liner, to polećcie, ten jest po prostu bardzo naturalny i on trochę wygląda jak cień, trochę nie, więc, więc ja po prostu robię tym, bo cień mi się często zmazywał. Mi łzawiły oczy, to po prostu ten cień spływał z tych kresek. Na TikToku widziałam taką fajną metodę, że bierzecie liner tutaj w kącik i raptownie odwracacie głowę. Tylko, no... to tak raz wychodzi, raz nie. Ja zazwyczaj sobie po prostu, przez to, że mam opadającą powiekę, o, rysuję sobie kreskę na przykład gdzieś tutaj, potem robię tutaj taki trójkącik i nie łączę z tym trójkątem, bo wyjdzie mi za gruba i po prostu jak moja powieka jest opadająca, to to będzie coś tragicznego. Tylko delikatnie na zamkniętym oku jakby łączę to z tym trójkątem, ale jak otworzę, to tak naprawdę one nie są połączone. Przez to jest ten efekt super dla osób, które mają właśnie opadającą powiekę, żeby te kreski wyglądały ładnie. Wiecie, jak się otworzy oko, to będzie ten trójkąt, ale ja się do tego tak przyzwyczaiłam, a kreski zawsze wyglądają tak slick i ładnie, a nie takie na przykład pół zaokrąglone albo za grube, że myślę, że warto, więc jak macie opadającą powiekę, to spróbujcie sobie tej właśnie metody z tym takim trójkącikiem. No i ja sobie teraz po prostu tą kreseczkę Uzupełniam delikatnie. Dobra, lecimy teraz z różem. Mój ukochany, słuchajcie, to jest ten z Rare Beauty w odcieniu Hope. Serio, ja go kocham. Różu u mnie nigdy nie za mało, także daję po prostu dużą plamę tu, dużą plamę tu i blenduję, wchodzę tutaj naprawdę wysoko, żeby cały czas unosić tą twarz, szczególnie, że ja mam mega taką mimikę, że jak się nie uśmiecham, tylko jestem w takim normalnej minie albo zamyślę się czy coś, to moja buzia jest cała taka do dołu, taka smutna. Dlatego mi zależy, żeby jak najbardziej ją podnieść tym makijażem. Dobra, teraz lecimy z korektorem. Znowu Dior Backstage i rysuję sobie takie tutaj trójkąciki pod oczami w taki oto sposób i delikatnie linią pod samymi kreskami. Ja sobie jeszcze daję często ten korektor tutaj, bo mam tutaj takie zielone żyłki, bo moja skóra jest mega przezroczysta. Tutaj daję przy nozdrzach, trochę na brodę, tam gdzie po prostu najbardziej potrzebuję. Tu mam krostkę małą, więc też dam tutaj. I słuchajcie, blendujemy. Jak jest już rozprowadzone wszystko bardzo ładnie, to nakładam rozświetlacz i używam ostatnio tych z Charlotte Tilbury. One są przepiękne. E, jak widać, ten jest bardziej wykończony i tego też dzisiaj użyjemy. On jest w takim złotym, fajnym kolorku. Kolor gold po prostu. Fajny, bo to jest mokry rozświetlacz. Ja kocham w ogóle mokre produkty. I wszystko na buzi wygląda mega naturalnie. No zobaczcie, jaki to piękny glow zostawia. Naprawdę, ja kocham. Kocham. I rzęsy podkręcamy sobie delikatnie zalotką. Dobra, i jeśli chodzi o tusz, słuchajcie, do rzęs, to ten z Charlotte Pillow Talk, on jest po prostu genialny, naprawdę on, ja kocham, jak moje rzęsy są, wiecie, jestem w ogóle fiu-fiu na punkcie tego, żeby one były rozdzielone, cieniutkie i żeby nie wyglądały po prostu na posklejane, mm, takie sztuczne rzęsy i on właśnie daje taki naturalny efekt za każdym razem. I bardzo ważne, że jeszcze nie przypudrowuję sobie korektora, bo jeśli coś zwalę z tuszem, to mogę to łatwo poprawić i po prostu od dołu do góry przyczesuję rzęsy. On naprawdę jest genialny i dużo więcej daje produktu na końcówki, żeby zrobić ten efekt takiego kociego oka. Ja naprawdę kocham ten e, tusz. Zobaczcie, różnice tutaj są z maskarą i bez. Kurde. Jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy, słuchajcie, no cóż. Dobra. I w ogóle, tutaj Wam wstawię zdjęcie mojej ulubionej konturówki. Po prostu biegnijcie po nią, jest genialna. Ale ją zgubiłam na tym wyjeździe, płakać mi się chce, bo ja ją po prostu kocham, kocham, szukałam dzisiaj całą walizkę, wszystko przewracałam, nie znalazłam jej, pewnie mi gdzieś wypadła, także mega mi jest przykro. Także dzisiaj lecimy w naturalne usta i nakładam po prostu ten taki oily, olejkowy błyszczyk z Fenty.
On też jest fajny na co dzień, ale no ja mówię, tą konturówką zawsze sobie tak nawet delikatnie zaznaczam te ustka. Jeśli chodzi o puder, aktualnie używam tego z Charlotte Tilbury. Kurczę, ile tu jest naprawdę... Mam tyle kosmetyków z Charlotte, ale ostatnio bardzo dużo paczek od nich dostałam i naprawdę te kosmetyki są genialne. Ale tak poza tym to kocham też ten z Laury, tylko on mi się kończy, już mam tutaj resztkę, a na wakacje ten też jest fajny. I do tego zamiast pędzla używam gąbeczki. Nadal po tym wszystkim, po tym całym makijażu delikatnie zwilżonej i tak ją biorę, żeby właśnie zostawić. Potem to jeszcze trochę wycieram w rękę i wklepuję pod oko. Najwięcej, bo mi często ten tusz się tak rozmazuje, wiecie o co chodzi. Czółko tak delikatnie, bo ja lubię, jak się czółko świeci, ale nie za dużo. Więc tak delikatnie trzeba je przyklepać, ono i tak zaraz się zacznie znowu świecić. I jeszcze zapomniałam, słuchajcie, że robię kreski w kąciku oka bardzo często, także śmigamy z tym. Też mega delikatne. Kreseczki też zrobiłam mega delikatne, żeby tylko zaznaczyć to kocie oko. I tak się, słuchajcie, prezentuje gotowy makijaż. Ja go uwielbiam, jest taki naturalny, na co dzień jest genialny. Polecam tylko sobie, przez to, że jest dużo tutaj mokrych produktów, to wziąć ten puder na przykład właśnie i gąbeczkę w jakąś małą kosmetyczkę do torebki i od czasu do czasu sobie coś przyklepać. I koniecznie tą konturówkę z Inglota. Serio, genialna. Jeszcze, słuchajcie, chciałam powiedzieć, że używam e, takiego mgiełki e, setera z Charlotte do twarzy, ale mi się skończył na tym wyjeździe, ale też wam tutaj wstawię fotkę, jest genialny, żaden seter mi tak nigdy nie trzymał jak ten, także polecam. Ale jeszcze nie wychodźcie z filmiku, bo mam dla Was bardzo fajną rzecz, czyli taką paczuszkę. I przygotowałam tutaj e, taką paczkę z kosmetykami, e, żebyście też coś mogli mieć z tego, że mnie oglądacie. I e, może pokażmy tutaj najpierw, co tutaj w środku jest. Słuchajcie, tutaj jest papier przede wszystkim i jest tutaj naprawdę dużo bardzo fajnych rzeczy, w tym B B kremy primerowe, e, podkład z Narsa, pomadka z Maka, cień z Maka, super tusze do rzęs z Benefitu, e, róż z Morphe, korektor z Benefitu, maskara z Benefitu, fixer z Douglasa, ten taki utrwalacz do brwi. Tutaj jest taka bardzo fajna paletka, gdzie macie na oczy, na policzki, coś na usta i jakiś rozświetlacz w jednym takim pojemniczku, więc to jest super na wyjazdy czy do kosmetyczki. Mm. Słuchajcie, tutaj gwiazda odcinka według mnie przynajmniej. Jest to paletka z Charlotte Tilbury, z racji tego, że dużo tutaj dzisiaj było Charlotte w moim odcinku, także paletka też jest jedna dla Was, ona jest przepiękna, ja zaraz dam Wam na nią przebitki, no jest cudowna, ale też na dole, bo jak w końcu chcecie to wygrać i lubicie się malować, to ukryłam jeszcze taką paletkę Morphiego, ona jest ogromna, ma w sobie naprawdę przepiękne kolory, też dam na nią przebitki. No i to wszystko wyląduje w rękach jednej osoby, a e, zasady nie są jakieś ciężkie.
Musicie po prostu mnie tutaj subskrybować, zostawić lajka, skomentować, dlaczego chcielibyście wygrać, a ja oczywiście wybiorę najlepszy komentarz. Będzie mi bardzo miło, jak też wejdziecie na mojego Instagrama i tam również będziecie aktywni. I, i co, to tak naprawdę tyle. Można zgarnąć naprawdę super rzeczy i... I co? I to chyba tyle. <laughs> Powodzenia. No i co? Myślę, że możemy kończyć. To jest efekt końcowy. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że coś z niego wyciągnęliście. Jeśli macie jakieś pytania o produkty, o technikę, czy o cokolwiek z tego odcinka, to śmiało pytajcie w komentarzu. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa! Pa!